Tu jest taki rower, pan robi. Pan listonosz, bo z tego co pamiętam, pan listonosz, nie? Pan li- listonoszem dalej jest, nie?
No mam rejestrację.
No. <laughs> Pan listonosz tutaj robi takie, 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 takie rowery, rowery, motory można nawet powiedzieć, elektryczne. A co to za koło z tyłu jest tutaj?
trzysta dwadzieścia cali.
Ale tam jest silnik, silnik od czego?
Ja silniki kupuję i zaplatam sam koła, nie?
A sam pan zaplata koło. A ja mam, ja, ja rozebrałem ostatnio, ja rozebrałem ostatnio yy, pralkę i tam jest w pralce taki silnik B L D C.
No jest, jest, ale to ciężka historia.
Taki ciężki jest.
Znaczy się nie, to ciężko co zrobić, bo w koło tego pan nie zrobi, trzeba by to robić na łańcuchu jakimś, nie? To bardziej do elektrowni wiatrowej by się nadawało niż do roweru, nie?
Aha, aha.
Za dużo roboty, jak są gotowe konstrukcje, wie pan, za osiem stów można już porządny silnik kupić z przekładnią, bez przekładni. Ja akurat ten mam bez przekładni, bo...
Ale też, też widziałem, też widziałem y, rowery takie, y, że nie jest, nie tutaj, tu z tyłu jest w ogóle niezależne, tylko z przodu ciągnie.
Ale z przodu musi pan mieć sztywny widelec, bo jak ma pan amortyzowany, to łamie, łamie te lagi.
Tak?
No bo zobaczy pan, amortyzator pasuje, pracuje tak, nie?
No.
A jak go będzie ciągnął, tak, to będzie wyginał lagi, tak?
Ale
Musi być sztywny widelec wtedy do przodu, nie?
ja kurczę, jakoś tak widziałem, że a, a nawet
Można i przedni, i przedni silnik, wie pan, jaką ma zaletę? Dobry jest na piach, nie?
no. No, no.
Pociągnie, nie?
No, no. Ale, ale ja widziałem nawet, nawet silniki, wie pan, silniki spalinowe były tu na ramie
No były to kiedyś były, ona ta rolka tarła o oponę.
i, i, i rolka ciągła gumę, nie?
O oponę tarła, nie?
Tak, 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 tak.
A to stare rozwiązanie, nie? Teraz daje się albo łańcuch, albo wie pan, albo pasek. Można zrobić przednią piastę z zębatką od razu, nie?
Mhm.
Zamiast tarczy hamulcowej dać zębatkę i też można. Ale to bez sensu jest, nie? Skoro jest silnik, można w kole zapleść, to tam bezsensowna jest historia, nie?
Ale to dużo, dużo roboty jest taki, taki ten?
Silnik zapleść?
No.
Nie, nie ma, no tylko...
A ile tam jest cewek? szesnaście? Dwa, yy, dziewiętnaście?
Nie wiem, nie liczę. Nie wiem, nie liczę, wie pan.
Ale to tak się zaplata jak silnik trzyfazowy, czyli co trzy cew, co, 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 trzecią, co trzecią cewkę, czy tam inaczej jest?
No są trzy przewody, tak?
Trzy przewody, ale trzyfazowe, nie?
Trzyfazowe. No i trzeba sterownik dać, nie? Żeby to jechało.
Tak, tak, tak. Ale magnesy są stałe normalnie.
Magnesy są stałe, tak. Na obudowie są magnesy najczęściej, nie?
Na obudowie, no. No dobra, nie zatrzymuję pana, niech pan rusza.